Hejka, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, trochę jeszcze mam załzawione oczy, bo właśnie pożegnałam moje dziecko, wyjechało, najstarsze. Wiem, jestem głupia, bo to już jest dorosły człowiek, on zaraz będzie miał dwadzieścia lat, a mi jest tak zawsze przykro, jak on wyjeżdża. A teraz y, wyjechał trochę wcześniej, bo y, jedzie na wakacje ze swoją Moniką jeszcze. I powiem Wam, ja nie wiem, normalnie czy to ja, ja kiedykolwiek się przyczaję do tego, że ten dom już coraz cichszy, coraz spokojniejszy, no tak jak teraz Brian był z nami lipiec, sierpień i praktycznie cały wrzesień. To było tak fajnie, ta rodzina była znowu pełna, było głośno, było gwarno, dzieciaki razem ze sobą spędzały dużo czasu. A teraz znowu, wiecie, jednej osoby już brakuje, nie? On przyjedzie jeszcze przed wyjazdem całkiem na Kraków, tylko na weekend, spakuje się, oczywiście pobierze resztę rzeczy, choć on już tam większość wziął. I wyjeżdża i pewnie już nie będzie tak przyjeżdżał, jak przyjeżdżał w pierwszym roku, bo wiecie, jak w pierwszym roku to tak jeszcze ciągnie do tego domu, nie? A pewno już teraz ja tak podejrzewam, że już tak nie będzie przyjeżdżał, jak właśnie przyjeżdżał w pierwszym roku ze studiów. No zobaczymy, ale tak czy siak to powiem Wam, że tak smutno mi trochę dzisiaj. Tam taki ładny dzień na polu. Zrobiło się naprawdę yy, słonecznie. Ale raz, że pomyślę o tych wszystkich ludziach, którzy tam stracili cały ten dobytek, słuchajcie, ja nie mogę, po prostu wiem, że pomagacie. Wiem, że pomagacie, bo y, dostaję od Was mnóstwo zdjęć i mnóstwo nagrań. To jest piękne, słuchajcie, wspierajcie. My też z mężem żeśmy y, pomogli. Byliśmy też y, w takim punkcie, gdzie można było oddać żywność, y, koce. Ale mm, no myślę, że to będzie jeszcze długa, długa droga, żeby jakkolwiek im pomóc. I wiecie co, no wszyscy ci ludzie tam w tych oknach wysoko, gdzie nie ma na czym postawić nogi, nie ma gdzie uciekać. I kolejne, tak jak teraz wiem, że Wro- Wrocław, może nie cały Wrocław, ale właśnie dookoła i jakieś tam części Wrocławia dostały właśnie powiadomienia o tym, że no muszą się ewakuować. Tylko słuchajcie, ewakuować dokąd? A jak nie masz człowieku dokąd uciekać? Jezu, ja nie wiem. Piszcie co u Was i mam nadzieję, że nikogo z Was nie dopadła ta... Choć Emilka, Emilka, no ja bardzo modlę się cały czas za Tobą, bo pisałaś, że przygotowujecie się na falę i mam nadzieję, że ta fala nie nadeszła i nie nadejdzie. Jestem w pralni, bo zaraz zabieram się za czyszczenie mojej suszarki, ale ja Wam polecałam serdecznie ten płyn i ja nadal go polecam, bo on pięknie pachnie, jest naprawdę mocnym koncentratem. Ale pamiętacie te plamy, które powstawały na moich białych ubraniach?
I mm, cały czas zastanawiałam się, skąd one mogą być, że one się wcześniej nie pojawiały. Nie wiem, co zmieniłam, co zrobiłam. I wiecie co? Ja podejrzewam, że to będzie on. Bo to zaczęło się właśnie wtedy, jak ja zaczęłam stosować właśnie ten płyn. I on naprawdę pięknie pachnie, ale podejrzewam, że z tej racji, że jest tak mocnym koncentratem, bo naprawdę musi być mocny, skoro ten zapach się utrzymuje tak długo, to też może właśnie on robić te plamy, które Wam niejedno pokazywałam na ubraniach przede wszystkim białych, ale i też na jasnych się pojawiało. Takie centki, jakby właśnie odbijał się bęben mojej pralki czy suszarki. Także jeśli zaobserwowałyście coś takiego po użyciu tego płynu, to podejrzewam, że to będzie on. Słuchajcie, idę się przebrać z tych dżinów, bo jest mi niewygodnie, a na pewno nie będzie się wygodnie w nich sprzątało. Zabieram kolczyki, bo ja tak czasem ściągam coś gdzieś. Jak ma iść do góry, to po prostu ląduję na schodach, jak w tej chwili nie idę na górę. I yy, powiem Wam, że przebiorę się, ale jeszcze wcześniej nałożę sobie balsam brązujący, bo ja strasznie nie mogę patrzeć na te moje białe nogi, głównie o nogi mi tu chodzi. I jednak na razie nie będę yy, szorować tej suszarki, bo jeszcze wrzuciłam pranie. Zobaczyłam, że coś tam się uzbierało, a nie chcę, żeby się uzbierało nie wiadomo ile. I co? No, przebieram się, od razu sobie opalę nogi, a jutro idę sprzątać do mojej pani. Muszę być wcześniej, bo ona jedzie do szpitala. Znowu zostaję w tym domu sama. Znaczy z psem, z psem. Dobrze, że jest pies, będę znowu do niego dużo gadać. A my się z pieskiem bardzo, bardzo lubimy i, e, i co? Zrobię swoje i pozamykam i pojadę do domu. A jutro jeszcze muszę odwiedzić, odwie, odwiedzić, odwiedzić e, urząd skarbowy. Mam nadzieję, że nie do tej pani, która, wiecie, tam... Nie myśl o tym, to tego nie przyciągniesz, Anka. Myśl o tym, że idziesz do tej młodej, u której to wszystko zostawiałaś i że wszystko załatwisz pozytywnie, z uśmiechem. Tak? Tak sobie powtarzamy.
Powiem Wam, że seler to nie jest ten z tych największych jeszcze, ale taki średni. Mimo wszystko piękny, myślę, że super to wygląda. No i tutaj w ogóle porto już taki okazały. Fajnie to wygląda, fajnie jest mieć, iść, po prostu zerwać sobie. Trochę roboty jest przy tym, ale frajdy potem, w sensie w takim momencie jak teraz, idziesz, wyrywasz i masz z małego ziarenka. Udało się. No powiem Wam, że jeśli nie próbowałyście jeszcze termom- z Thermomixa bigosu, to ja Wam serdecznie polecam. Tylko na pewno stosujcie się do tego tak, jak yy, tam po prostu jest w przepisie. Nic tu nie kombinujcie, to wtedy wyjdzie Wam naprawdę bardzo smaczny, a on będzie jeszcze smaczniejszy, kiedy będzie podgrzany raz, drugi, trzeci. Ja już w ogóle ślinotok, bo jestem bardzo głodna. No i do tego mam kawałek bułki z czosnkiem. Zjadam i chciałabym jeszcze odkurzyć samochód w środku, bo jest dużo okruszków, jakichś kamyczków, piachu, wiecie. A jest ku temu pogoda, nie wiadomo, czy nie będzie za dzień, dwa dni znowu lało, więc nie chcę już tego przetrzymywać dłużej, tylko chcę sobie posprzątać, umyć kokpit, pięknie pachnąco będzie, będzie się super jeździło. Wiecie co, wyszłam, że będę odkurzać ten mój samochód, ale idzie burza. O. Więc chyba nie będę tego dzisiaj robić. Normalnie wszystko jest nie tak, jak być powinno, ale to kij ze mną. A ta burza jak wyszła, ci ludzie tam, oni już mieli nadzieję, że słoneczko, że to troszeczkę osuszy, że nie będzie dolewało i być może zelży, a tymczasem idzie burza. Więc kolejny nawał deszczu, wody. Jezu, biedni ludzie. Nie wiem, czy zdążę, słuchajcie, za oknem już jest coraz większa burza i to tak, że chyba jest centralnie nad nami, ale chciałam Wam nagrać jeszcze, w ogóle to sobie obiecałam, że ten film dzisiejszy będzie maks dwadzieścia minut, a teraz jak widzę, że ta burza, to się będę uwijać, żeby on naprawdę się zmieścił w dwudziestu minutach, żebym mogła Wam go dzisiaj jeszcze wrzucić. Mam nadzieję, że przynajmniej to mi się uda, bo słuchajcie, ech, Ale jak przejdzie, to pójdę jeszcze odkurzyć ten samochód. Słuchajcie, pisałam Wam jakiś czas temu, że chcę zrobić rozdanie. Sorry, że w tych gaciach, ale już się nie przebierałam, bo dalej będę sprzątać i jak przejdzie burza, to idę do tego samochodu, żeby go odkurzyć. Pisałam Wam, że chcę zrobić rozdanie i chciałabym wiedzieć, co chcielibyście, żeby ono zawierało. I tam było coś takiego, że pisałyście na przykład kubek, książkę i pisałyście torebkę z lumpeksu. Więc trochę się zastanawiałam, bo... Ale okej, były torebki już przecież tutaj w rozdaniu. Wiem, jak Wam ciężko jest kupić y, torebkę w lumpeksie. Ja z kolei chodzę do tego lumpeksu, gdzie jest, y, gdzie taką torebkę na przykład z Wiciena, którą właśnie zamierzam Wam oddać. Tak wygląda. Ona jest, słuchajcie, nic nie zniszczona. Piękna torebka. Wszystkie zamki działają. Myślę, że fajne. Wiecie, to ona jest do wyprania chyba w środku. Tak, myślę, że... Ale to spokojnie sobie z tym poradzicie. Jest, tak, tak, ona jest tutaj już wypakowana rzeczami yy, dla Was. Yy, ona jest cała logowana w środku, ma też przedziałki, tutaj ma na środku tą kieszeń, ma yy, z boku kieszeń, no i ma też z tyłu kieszeń. Ja sobie strasznie cenię te kieszenie z tyłu, bo zawsze tutaj mam yy, albo klucz, albo telefon, tak zupełnie na wierzchu. W środku też jest fajnie mieć przedziałkę, bo nie musicie mieć kosmetyczki, tylko tam właśnie takie rzeczy, które nie chcecie, żeby było widać zaraz po tym, jak odsuniecie torebkę. Powiem Wam, że jeszcze na co z, z, z uwagę yy, moją kieruję zawsze, to tak się spieszę, że mi brakuje słów. To powiem Wam, o, zobaczcie, tutaj są te napy. Dzięki temu te torebki się nie niszczą, kiedy je stawiacie, no bo nie zawsze możecie postawić je na krześle, czy e, na jakimś tam stole, po prostu bach na ziemię i ona się tak nawet nie niszczy. Naprawdę jest niezniszczona ta torebka. Yy, patrzę teraz na tym rogu, a to tak minimalnie, naprawdę tego nie widać. Tutaj tak samo, yy, jeśli chodzi o uszy, też jest super. Tu jeszcze macie właśnie, niby to jest, yy, wiecie, że możecie sobie klucze zapiąć, no ale teraz nie da się tak nosić. O, zobaczcie, tu się wysuwa takie kółeczko i możecie sobie przypiąć kluczyki, ale nie wiem, ja tego nie stosowałam i nie stosuję, nie przypinam do yy, tego kluczy, ja to po prostu jako taki wisiorek jeszcze. Więc Wiciena torebka jest dla Was. Czarna myślę, że jest uniwersalna w ten sposób jeszcze bardziej. Zdecydowałam się na nią ze względu na to, że ja bardzo y, podobnych rozmiarów mam moją Guessa. Zobaczcie, nie ma sensu, żebym miała dwie bardzo podobne torebki. O, widzicie, rozmiary są praktycznie takie same. Ta ma y, kieszonkę tylko z przodu zamiast tej z tyłu. No ja kocham Guess, to się nie da powiedzieć, więc tą Wiciena. Słyszycie to?
Dobra, lecimy dalej. Nie dam sobie przerwać już, bo, bo chcę to zrobić dzisiaj. Przynajmniej może komuś w ten sposób poprawię humor. I teraz tak, chciałyście książkę, tak jest, wzięłam, nieodnaleziona, Remigiusz Mróz, też nie muszę chyba nikomu przedstawiać yy, autora, znany, wiele książek napisanych i yy, tą akurat nieodnaleziona przeczytałam, więc oddaję. Dość gruba, ale fajnie się czyta, bo po prostu jesteście ciekawe tego, co tam się za chwilę wydarzy. Tutaj yy, coś, co pokazywałam, czyli taki y, jesienny wzór, czyli dynie, solniczka i pieprzniczka dla Was idzie. Będę miała trochę zabawy, <clears throat> jeśli chodzi o to, żeby to wszystko zabezpieczyć przed rozbiciem, jak będę to wysyłała, ale będę się starać, żeby wszystko dotarło. Zawsze wszystko docierało, więc i tym razem też się uda. Zobaczcie, przepiękny kubek. No cudny jest. Bardzo mi się spodobał. Jak go zobaczyłam, to po prostu nie no. A ja kubki Wam wysyłam, bo jeśli nie wypijecie ze mną kawy, to wypijecie herbatę, może być i kakałko. Kiedy będziecie ze mną oglądać właśnie, e, no, kiedy będziecie oglądać mój film, to sobie machniecie w tym kubku, a jeszcze byście mi wysłały zdjęcie, że pijecie ze mną, to już mm, tak by było. Tak bym się cieszyła. Słuchajcie, zawsze, ale to zawsze, jeśli coś Wam się z tych rozdań nie podoba, to oddajcie to dalej. Oddajcie to bliskim, znajomym, sprawdźcie komuś yy, radość, jeśli Wam po prostu tego akurat nie potrzeba. Możecie macie, może macie pięćset kubków, to po prostu oddajcie go siostrze, kuzynce, sąsiadce. I ja się też będę z tego cieszyć, bo często piszecie, że się z tym, że się tym rozdaniem yy, dzielicie. Następnie mam yy, z Rossmanna balsam, to jest ujędrniający, odżywczy balsam do ciała. Bardzo ładne opakowanie, taki blady róż, no piękne i te złote napisy wszystkie, no świetnie jest to zrobione i powiem Wam, że dwieście pięćdziesiąt mililitrów, więc wystarczy na długo, a za chwilę nasza skóra będzie wysuszona, bo będziemy mieć grzejniki. A więc to nie jest tylko deszcz, ale to jest i grad. Przepraszam. I co dalej? A, opaska na oczy. Jeśli gdzieś idziecie w jakieś nieznane miejsce, a nie możecie zasnąć, ta opaska Wam na pewno pomoże. To też było akurat w Rossmanku dla Was zakupione. Co ja tam jeszcze mam? Słuchajcie, dobra, przechodzimy teraz do czegoś takiego. No jak była torebka, to musi być i kosmetyczka. Choć przed chwilą powiedziałam, że do tej torebki wcale nie potrzebujecie kosmetyczki, bo tam jest ten <clears throat> przedziałek, który możecie w ten sposób wykorzystać. Słuchajcie, przepiękna kosmetyczka wybrana przez dziewczynę Briana. Poprosiłam, żeby e, razem z Brianem wybrali coś dla Was. W zasadzie mówiłam, żeby to była kosmetyczka. No i oni zdecydowali się na taką. Myślę, że to jest bardzo dobry wybór, bo piękny ten wzór. I teraz tak, tutaj jest niby to ten kamień gua sha. Tu pisze, że sto procent naturalny.
Nie znam się zupełnie na tym, ale myślę, że przepiękny kolor. Będziecie masować swoją twarz. Fajne jest to, że tutaj macie podpowiedzi, jak tego właśnie prawidłowo używać. Jest twarz i narysowane. Czy to jest takie pobrudzone? A nie, to jest takie specjalne wzory. Już się przestraszyłam, że oddaję Wam coś, co nie, nie wygląda, ale to tak ma być. Dobra, następna rzecz to... Wyskoczyły trochę. Efektima i ym, płatki pod oczy, proszę bardzo. Więc dziewczyny, do lodóweczki, a rano albo wieczorem cyk na oczy i odżywiacie skórę pod oczami, ale się puściło, jeszcze z takim wiatrem paskudnym. Kiedy pokazywałam Wam ten bronzer, pisałyście, że nie udało Wam się go kupić, więc yy, poleciałam do Rossmanna i kupiłam. Trochę on jest, powiem Wam, że tak, on jest otwarty w ogóle. No ale nic na to nie poradzę, wiecie jak jest w Rossmannie, dziewczyny czasem yy, ciapają, dotykają, ale ja go kupiłam w, ten, w, taki, w takim stanie, jak teraz Wam pokazuję. Mam nadzieję, że Wam się przyda. Tak więc tu jest. Do tego wzięłam Wam jeszcze maseczkę. Maseczka też jest zawsze w każdym rozdaniu, jakby nie było, więc tym razem też nie mogło tego braknąć. O, są dwa, ale spokojnie, jeden jest dla Was, drugi jest dla mnie. To jest ten tusz z Eveline żółty, który uwielbiam najbardziej. Ja go zawsze kupuję i tym razem też wzięłam, bo słuchajcie, jego cena w promocji potrafi być dużo niższa, czyli nawet osiem złotych. Tak więc jak widzicie, że jest na promocji, to bierzcie, ja zawsze biorę i on jak mi się skończy, to mam w promocji i cieszę się, że mam te pięć osiem złotych w ten sposób zaoszczędzone. No i nie daję się zaskoczyć, bo nigdy mi go po prostu nie braknie, bo zawsze mam ten jeden w zapasie, a teraz Wam daję, też często go dorzucam, bo po prostu go polecam, jestem jego pewna, że Wam się sprawdzi. On wydłuża, pogrubia i jest piękny na, yy, pięknie podkreśla rzęsy. A tutaj znowu yy, też Brian właśnie ze swoją dziewczyną z Bourjois, tak. Yy, błyszczyk, bardzo ładny kolor, takie drobinki mieniące się, będzie, myślę, ładnie wyglądał na Waszych ustach. Więc taka dość wypasiona, bym powiedziała, kosmetyczka, no bo jest dużo produktów w środku, książka jest, kubek jest, yy, jest trochę jesieni. No i oczywiście, tak jak chciałyście, jest też torebka, którą notabene kupiłam za siedem złotych, tak jak mówię, na Szmateksie. Dobra, słuchajcie, jakie są zasady? Zasady są zawsze takie same. Tym razem piszecie, bo tylko takie komentarze, które są, w których są zawarte te słowa, są brane pod uwagę, czyli biorę udział. Piszecie, co tam chcecie w filmie, ale to biorę udział albo gdzieś w środku, albo na końcu, jeśli chcecie brać udział właśnie w tym rozdaniu. To jest takie kluczowe. Więc piszecie, hejka Anka, coś tam u mnie, bla bla bla, biorę udział.
I możecie pisać w rozdaniu, biorę udział, byle te słowa dwa były biorę udział, bo one właśnie wtedy są y, zaznaczone i tylko te komentarze są, y, tak jak mówię, brane pod uwagę, jeśli chodzi o losowanie. Pamiętajcie, że musicie mieć subskrypcje otwarte. Jak to zrobić? Wujek Google Wam wszystko elegancko wytłumaczy. Kolejna rzecz, to myślę, że y, pamiętacie o tym, że ja nie wysyłam poza teren Polski, więc wysyłam tylko i wyłącznie do Polski. Jeśli jesteście z zagranicy, to umówcie się, że podajecie adres jakiś tam polski, cioci, kuzynki, potem to jakoś do siebie zabieracie. Ja nie przestanę myśleć o tych biednych ludziach. Mam nadzieję, że w ogóle mnie słychać. E, kolejna rzecz, musicie być osobami, osobami pełnoletnimi i chyba tyle. No, także wbijcie łapkę, y, jeśli chodzi o ten film, bo ja tutaj już w tym miejscu będę kończyć, bo nie, da, nie uda mi się więcej nic nagrać, bo po prostu jest burza za oknem, mocno pada deszcz i też chciałam, żeby ten film był krótszy niż ten ostatni, to w ogóle dawał czadu, słuchajcie, czterdzieści coś minut. Ja nie wiem, kto z Was wytrzymał, albo w ogóle oglądacie go na raty pewnie. Bardzo Was przepraszam, ale moje gadulstwo nie zna granic. Buziaki, bierzcie udział, mam nadzieję, że Wam się podobało. Piszcie, co najbardziej Wam się podobało. Wtedy ja będę wiedziała, co przy następnym rozdaniu dla Was przygotować. Jeśli chodzi o to, do kiedy, to gdzieś tam się Wam wyświetli podczas tego rozdania, bo sama nawet nie wiem, kiedy będzie, yy, który będzie za dwa tygodnie, bo dokładnie za dwa tygodnie ogłoszę rozdanie yy, i osobę, która wygrała. Tyle. Dziękuję Wam serdecznie. Ściskam Was serdecznie. Mam nadzieję, że u Was wszystko ok, że te, nie dosięgnęła Was ta fala i, i widzimy się już oczywiście w piątek.